Lupy Kepler Advanced to najbardziej zaawansowane rozwiązanie optyczne. To jedyne lupy, które mają zmienne powiększenie. Właśnie tym srebrnym pierścieniem zmieniamy powiększenie od 3,6 po 4,5, 5,5 aż do 6,4. Oczywiście zmieniamy to na każdym teleskopie równo, aby było równe powiększenie w każdym teleskopie. Na końcu teleskopów unikalna również funkcja właśnie w systemie Kepler ExamVision, czyli Fine Focus. Zmieniamy tutaj ogniskową, dostrajamy ostrość do każdego powiększenia. Ten model Kepler Advanced może być wykonany w różnych oprawach, również w oprawach Icon, oprawach Panto lub oprawach Sport. Używanie lup Kepler Advanced jest rekomendowane razem z oświetleniem. Tutaj mamy akurat lampę nano, nasze takie najmniejsze rozwiązanie, ale dostępne są oczywiście różne lampy o różnym natężeniu i barwie światła. Przewód możemy sobie tutaj wygodnie schować w specjalnym zagłębieniu w zauszniku. Bateria Xtend, która jest do lampy nano, jest włączana za pomocą przycisku. Możemy ją włączać łokciem, nie używając dłoni, zapewniając sterylne warunki. Bateria wystarcza na 8 do 12 godzin, w zależności od tego, jakie natężenie światła jest aktualnie używane.